I wspaniały pianko-żel. Trzeba wstrząsnąć. Słyszycie? Ale odgłos, a jak pięknie pachnie. Super, a i jakie uczucie było?
Super.
Ekstra.
Strzelanie.
Ekstra strzelanie w rękach. No, szok żel. Wbijajcie na EkstraZabawki w super cenie. I wspaniały pianko-żel. Trzeba wstrząsnąć. Słyszycie? Ale odgłos, a jak pięknie pachnie. Super, a i jakie uczucie było?
Super.
Ekstra.
Strzelanie.
Ekstra strzelanie w rękach. No, szok żel. Wbijajcie na EkstraZabawki w super cenie.